Hej, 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 dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego kalendarza adwentowego w formie gry. E, dziś jest czternastego grudnia, także słuchajcie, zostało dziesięć dni, ja nie wierzę, że to tak szybko leci, ja po prostu jestem w proszku, <laughs> powiedzmy. E, i jakoś tak, kurczę, no, no za szybko, za szybko mi ten czas ucieka, no nie, nie nadążam cieszyć się e, <laughs> po prostu e, tym czasem przedświątecznym. E, dobrze, kochani, słuchajcie, zaczynamy trzydziesty trzeci level i nadal jesteśmy na farmie reniferów, tak, e, u Holly, także zaczynajmy. Okej, czyli tutaj sklepik, oczywiście myszka, mm, że są cierpliwsze, okej. Um, przez dziesięć sekund to no może na razie nie, pozwolę, mm, premii za szybkość, hmm, może tą premię właśnie weźmiemy? E, koksowników sprawia, że klienci przy ladzie są cierpliwsi. O, to weźmiemy, tak, to przy ladzie, to, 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 <laughs> to, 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 to. <laughs> Dobra, gramy, słuchajcie. Powiem wam, bardzo, bardzo polubiłam tę grę, naprawdę. <laughs> Chodź, Rudolf, chodź, malutki. Jak się ma masz, nasz mały pacjent? Chyba ciągle jest w szoku. Naprawdę? Jest pani lekarzem reniferów? Oczywiście, najprawdziwszym, tak jak święty Mikołaj, kochanie. O, patrzcie, czymś go zachęca. Jakimś wafelkiem? <laughs> No, malutki, Boże, on się tak bardzo wystraszył. Wyleczy go pani? Nie wiem, kochanie, poczekajmy i zobaczymy. Na pewno nic mu nie będzie. Mhm, okej. Dobra, co my tu mamy? Mm, lemoniada owocowa. Niam, niam, niam. Okej, to grajmy. Nowy stolik, nowy stolik. Oj, nowy produkt. Słuchajcie, co to jest? Kawałek drewna? Orzech? <laughs> Nie wiem. No dobra. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. Dla ciebie, do kasy i sianko. Ty też chcesz sianko? O co chodzi? Proszę. <laughs> Nie wiem. Ja jej mam... Aha, bo ona będzie nosić reniferkowi, tak? Zabiegł się Rudolfem. No dobra. Raz, dwa, trzy. I tutaj, proszę bardzo, napój z żurawinki. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe, co to za napój jest w ogóle. <laughs> Dobra. Sianko, proszę dla ciebie. Sianko dla, dla tutaj mamy albo taty Rudolfa. No. O, już nie chcę. Ojej, no dobra. E, do kasy dwa drzemy dla was, proszę. Już daję, już, już. <laughs> Okej, a gdzie te koksowniki? Aha, tutaj chyba, tak? E, aha, no dobra, proszę. Myszka, mam cię. <laughs> Raz, dwa, trzy. E, żurawinka. Proszę bardzo. Ciach. Proszę. Okej. Tutaj widzę raz, dwa i lemoniadka. Już daję. Oj, do kasy szybciutko. Tutaj sprzątam. Sianko, proszę, już ci daję.
No, dla ciebie sianko. Ojejku, dwa razy wzięłam. Ojej, no nic, dobra, trudno. E, raz, dwa, trzy i żurawinka. Ojej, już się skończyła, także muszę, muszę ją dołożyć, ale już, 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 poczekaj. <laughs> Nie denerwuj się. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dla ciebie, proszę. Do kasy. Tutaj sianko. Ojejku, znowu wzięłam sianko zamiast jej dać. No i kurczę. O jest, opiekuj się Rodolfem. To już mogę na razie wrzucić. Dorzućmy sobie żurawinkę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Proszę. Dla pana. Do kasy i sianko dla ciebie, proszę. Okej. <laughs> Super. Dobra, żurawinkę mamy. Dobrze jest. Okej, tutaj lemoniadka i drzemik, proszę dla was. Smacznego. Mm, szybko. <laughs> Dobra, co byś chciała? Słucham. Może zrobię sobie, wiecie co, napój do wyposażenia. Nie wiem, czy tak mogę sobie trzymać. Zobaczcie, ona właściwie nawet go chce, także... O, do kasy. Mm, szybko, super. <laughs> Zrobię jeszcze jeden. A co tam? Słuchajcie, mamy dużo miejsca w tym, mm, na tej tacy. <laughs> Także zróbmy sobie tak. Do kasy, bo to dziewczynka. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Okej, proszę dla ciebie. Szybciutko, oj, bo tam renifer chce mm, wody, także już ci daję, już, już. Już ci niosę, słodziaku. Proszę bardzo, dla ciebie. Nalejmy tej wody może, bo może jeszcze będzie chciał, no nie wiem. <laughs> Strasznie wymagające te reniferki nasze. Dobra, raz, dwa, trzy. Proszę dla pani. Okej. Oj, szybko ekstra. Dobra, zróbmy sobie kolejną do wyposażenia. Chyba to będzie dobry sposób, wiecie. Dorzućmy żurawinkę. Okej. Chodź tutaj. Ojej, ty chcesz nawet dwa. No dobra, także robię ci już drugi. Proszę bardzo. Okej, do kasy. To chyba nie będzie szybko, ale, ale zawsze coś. <laughs> Dobra. Zawsze troszeczkę szybciej. Okej, tutaj widzę tak, drzemik, dwie lemoniadki, proszę dla państwa. Smacznego. Zróbmy kolejną lemoniadę. Okej, i od razu możemy sobie dorzucić tą żurawinkę. Okej. Super. O, żurawinka, lemoniadka, proszę bardzo, już daj. Ciekawe, czy to w ogóle jest żurawina, czy ja tak po prostu sobie to nazwałam. <laughs> No nie wiem, ale tak wygląda jak żurawinka. Ja bardzo lubię pić um, na przykład herbatę z żurawiną. Pyszne, naprawdę. Raz, dwa, trzy. Dla pana, proszę bardzo. Do kasy tutaj wodę dla ciebie już daję. Ok, to mogę sprzątnąć, nalać wody i już y, biorę pieniążki. O, dwie gwiazdki, super. <laughs> Dobra, tutaj wezmę kasę, tak, tak. Ok, to mogę sprzątnąć, bo tutaj pan czeka. Zrobię od razu lemoniadkę.
Okej, to widzę, że pan coś innego zamówił niż lemoniadę, także już raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. Już podaję. Okej. Czyli myszka i wyzwanie ym, już jest zaliczone, także super. Lemoniadka. Okej, dobrze. Super. <laughs> Okej. Dobra, robimy lemoniadkę, bo to na pewno ktoś będzie chciał. Także już, już proszę. Dorzućmy sobie, o właśnie, i dwie lemoniadki dla państwa, proszę bardzo. Okej, teraz tutaj pani coś będzie chciała. Ojejku, patrzcie, nadal idą klienci. Aha, już myślałam, że koniec, a to jeszcze. Dobra, tu drzemik, proszę bardzo, dla pani. Tak, sianko dla ciebie. Aj, mogłam wziąć od razu kasę, ale już się rozpędziła, słuchajcie, do tego sianka. <laughs> Dobra, róbmy to. W międzyczasie nie stójmy. O właśnie, a pani chce nawet dwie lemoniadki, także już, już daję. Znaczy nie lemoniadki, tylko te żurawinki, okej. <laughs> Proszę bardzo. Dobra, dorzućmy sobie tą żurawinkę. Trzy gwiazdki ekstra, no super, słuchajcie. <laughs> Dobra, mm. Co teraz, co teraz? Woda, woda dla ciebie na pewno. Okej, tutaj mm, do kasy żurawi-, ten lemoniadka i drzemik, proszę bardzo, dla pani. Do kasy, tak, to można sprzątnąć. Nalać wody. Dwa drzemiki dla was, już daję, momencik. Już, już, już idę. <laughs> Proszę się nie denerwować. Okej, super. Miód lipowy, ojej. Pyszne. Ojku, przepraszam, ale coś mnie nosek znowu swędzi. <laughs> Kurczę. Dobra, lemoniadka i drzemik, proszę bardzo. Okej, do kasy. Dobra, czekajcie, czy mogę łyknąć kawki? Okej, bo to póki się wiecie zastanawiają. O, patrzcie, a tu są trzy różne, także proszę. Tu mogę sprzątnąć w międzyczasie. Ty chcesz napój tutaj z żurawinką i, i, i trzy coś tam, trzy, nie wiem, drewienka, orzeszki, nie wiem co to są. Chyba jakieś orzeszki, tak mi się wydaje, no dobra. Proszę bardzo, do kasy, super. Ekstra, zdobyliśmy, słuchajcie, tyle punktów, o wiele więcej niż trzeba, także bardzo się cieszę, <laughs> że w końcu, w końcu nam się troszkę lepiej wiedzie. <laughs> Dobra, no po prostu może miałam jakiś gorszy dzień. Patrzcie, on za nią chodzi. O, kochany <laughs> Rudolfik. Maluszek. <laughs> I co tam? Cześć Paige, jak się miewa Rudolf? Chyba ciągle jest chory. Nie jestem weterynarzem, ale chyba mu się poprawia. Chyba mu się nie poprawia.
Okej, o, przyszła Holly. Ja jestem weterynarzem, ym, a nie potrafię rozgryźć, co mu dolega. Niczego sobie nie połamał. Wiesz, Rudolf to ulubieniec świętego Mikołaja. Stado nie pójdzie za nikim innym. Nie musimy, a musimy dotrzeć do świętego Mikołaja na czas, inaczej... Inaczej co? Inaczej święta się nie odbędą. <gasps> Co? O nie. O nie, to by było źle, słuchajcie, to by było bardzo, bardzo źle. <laughs> Dobra, lecimy z trzydziestym czwartym. Możemy coś sobie kupić. <laughs> Mało kasy. Hmm, tą myszkę bym kupiła, to może na razie zatrzymajmy tą kasę. O, Rudolfik sobie tutaj śpi. Przepraszam, Holly, kiedy pociąg odjeżdża na następną stację? Och, nie dotrzecie tam pociągiem. W dalszą drogę trzeba udać się saniami. Musimy dostać się do sklepu zabawkowego Mary na czas, żeby odebrać wszystkie prezenty. Hmm. Dlatego mam nadzieję, że Rudolf szybko wydobrzeje. Hmm. Aha, czyli już yy, do pociągu nie wrócimy. Tylko będziemy musieli później jechać saniami. Okej, dobra, tak, grajmy. Nowy produkt, nowy produkt. O, wow, wow. O, jakieś będziemy piec, słuchajcie, jakieś ciasto z jabłkiem. <laughs> Nie przygotowuj czego? Dwa razy z rzędu tego samego. Uuu. Raz, dwa, trzy. Będzie ciężko. Spróbujemy. Okej. Aha, to się ma podpiec. Okej. I dla pani, proszę. Dobra. E, sianko. Ojej, no mogłam kasę wziąć od razu, ale już, już, już idę. <laughs> Okej, znowu. A nie, ojejku, nie. Raz, dwa, trzy. Okej, to dla pani i ciasto z jabłkiem już daję. Momencik. Już, już, już. Bardzo szybko się piecze <laughs> to jabłko. Dobra, już, już idę, proszę. Ojejku. Miało im tak powoli spadać. A widzę, że spada normalnie. <laughs> Dobra, dwa miody. A nie, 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 kurczę. A fuck. Kurde, gdzie jest mysz? Tu. Kurczę. A jejku, chciałam usunąć, a tu miałam... Och. No nic. A jejku, mogłam raz to, raz to. Och, dlaczego? <laughs> Ale jest normalna gapa po prostu straszna. A sobie pomyślałam, no to nie będzie takie trudne, nie? Hmm, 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 nie będzie. No, jak zwykle. Kurczę. Ja to jestem jednak normalnie szok. Normalnie szok, słuchajcie. Dobra, to gotowe. Gotowe, tak, to, to. Proszę bardzo, dla pani.
O, Patryk trochę nam pomoże, super. Do kasy, tak. E, tutaj raz, dwa, trzy i żurawinka już daję. Momencik, momencik. Ale ze mnie go, bo nie lubię. Nie lubię siebie za takie, <laughs> za takie bzdurki, no. Trudno. Dobra, lemoniadka. Żurawinka następnym razem pewnie się uda. No trudno, trudno. <laughs> Okej, czy Patryk będzie nosił sianko dla reniferków? Nie? No szkoda. <laughs> Szkoda, szkoda. Okej. Dobra. Aha, żurawinkę sobie dorzucę, bo już nie mam. Także już, już, już. Dobrze, że jabł... Ojejku, aż trzy jabłuszka. Wow, no to będzie wyzwanie, słuchajcie. <laughs> Okej, już gotowe. Jeszcze jedno. Okej. Widzicie, to jest znowu pod... Ojej, przelała się, patrzcie. A ja klikałam na nią. Ojejku, ale numer. No, klikaj. O, tak. Aha, bo musiałam kliknąć. No tak, no tak, rozumiem. Dobra, teraz wszyscy będą pić tą żurawinę i te, mm, i te ciasto. Dobra, bierz, bierz, tak. Okej. Tutaj dla pana, proszę, do kasy. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. Okej. Do kasy. Super, żurawinki już nie mam. Także już, już, już. Chodź tutaj. Okej, e, okej. Lemoniadka i miodzik, proszę bardzo, do kasy. Ekstra. Dobra, tutaj można sprzątnąć. Tutaj czekam na panią, która zapłaci. O, tutaj lemoniadka już daje. Kasa i, yy, i ciasteczko, proszę bardzo. Okej, gotowe. Smacznego. Tutaj teraz dziewczynka, co będzie chciała? Słucham, słucham. Słucham, słucham. Ależ ta Emily naprawdę jest pomocna. Zobaczcie, nie dość, że tutaj obsługuje gości, to jeszcze pomaga reniferom. <laughs> Ja nie wiem, kto to robi, kiedy jej nie ma. Um, Okej, lemoniadka. Ojej, co jest? Kurczę. Czasami coś się nie kliknie tak jak trzeba i później ona rezygnuje z tego. Możesz tu sprzątnąć, weźmy kasę. Lemoniadka, ciasto i y, żurawinka. Okej, proszę bardzo. Ciasto dla was. Woda dla ciebie. Tutaj żurawinka. Okej, już daję, już moment. Tylko musi się nalać. Okej. I raz, dwa, trzy. Proszę bardzo, dla pani. Okej. Super. E, tutaj raz, dwa, trzy. Okej. Zdobyto pierwszą gwiazdkę. Super. Żurawinka. Już, już daję. Okej. Proszę bardzo dla pana. Proszę się nie denerwować, już niosę. <laughs> Dorzućmy żurawinkę, może nalejmy wodę w międzyczasie. O, super. Tu możesz, Patryk, sprzątnąć. Yy, żurawinka do picia już, momencik. Już, już, już. Ok, i raz, dwa, trzy. Dla ciebie. Nie denerwuj się, już niosę, nie denerwuj się. <laughs> Okej, do kasy, super. <clears throat> Okej. No słucham, słucham. Yy, lemoniadka i tutaj ciasteczko już się piecze, także proszę chwileczkę poczekać. O, dopieka się. Do kasy, super. Woda. Proszę, bo tutaj pani się jeszcze... O, już się zastanowiła, no nic. Dobra. Tu żurawinka do picia, proszę. Okej, już pełna i już niosę. Do kasy, super. Zamówienie pięćdziesiąt. O, dwie gwiazdki. Raz, dwa, trzy. I żurawinka. Już niosę dziewczynki i chłopczyki? Nie wiem. <laughs> No ale dobra, proszę. Żurawinkę dorzucę w międzyczasie. O, super, chodź tutaj. Co by pan chciał? Słucham, słucham. Słucham, słucham. Mhm. Oj, dwa y, placuszki z jabłkiem. Już, już pieka. Okej, gotowy. Teraz drugi. Okej, pieczemy. Okej, gotowe. Tutaj będzie żurawinka i placuszek. Okej, proszę bardzo. Gotowe dla Państwa. Tu można sprzątnąć, wezmę kasę. I teraz czekam na Pana zamówienie. Słucham. Sianko, także już niosę. Raz, dwa, trzy. Dla Pana i tutaj ciasto. Już, już robię. Okej. Już się piecze. Momencik, bo to wie Pan, no ciasto nie tak szybko. <laughs> Dobra. Ok, tutaj ciasto i żurawinka. Już daję, tutaj mogę kasę wziąć. Tutaj mogę już zabrać to. To, ojejku, to, to, to. Aha, już wzięłam, <laughs> dobra. Tutaj sprzątnąć, ok. Kasa. Dobrze, dobrze, dobrze idzie, nie jest źle. <laughs> Dobra, co by pan zamówił? Słucham. Lemoniadka i trzy orzeszki. Czy tam drewienka, coś, nie wiem. <laughs> Do kasy. Może zróbmy żurawinkę, bo na pewno któraś z pań będzie chciała, tak mi się wydaje. Ciasto. Okej. Lemoniadka. I weźmy już ciasto gotowe. O, i lemoniadka dla pani, proszę. Super, super, super. <laughs> Ekstra. Dobra, to już nie musimy nalewać wody. Ekstra nam idzie. Słuchajcie, trzy gwiazdki, wyzwanie myszka. Aha, wyzwania, no tak, wyzwania nie mieliśmy, no trudno. <laughs> No ale to tak, wiecie, nie zawsze się wszystko uda. Przepraszam, Holly, czy możemy porozmawiać z tobą na osobności? E, Patryk wziął ze sobą kostium świętego Mikołaja. Chciał, chciał podnieść na duchu naszą córeczkę. No wiesz, jako święty Mikołaj. Nie rozumiem, przecież jedziecie się z nim zobaczyć. Po co się tak przebierać?
Mhm, czyli ona nie jest za tym. Czy oni nigdy nie skończą z tym świętym Mikołajem? <laughs> Trzeba podziwiać ich oddanie. No tak. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecimy jeszcze z trzydziestym piątym, ale poczekajcie sekundkę. Okej, już jestem. <laughs> Także słuchajcie, zaczynamy trzydziesty piąty. Okej, teraz stać nas na tą myszkę. A czekajcie, ja bym chciała jeszcze zobaczyć na przykład ta, mm, tak, za szybkość, a to... Za dziewięć, yy, zostawić swoje orzeszki. Wiewiórka? Hmm. Hmm. Nie no dobra, weźmy myszkę. Okej. I lecimy, słuchajcie. O, myszka, <laughs> patrzcie sobie, tu będziemy. Cześć, Rudolfie, denerwujesz się? Ja też się denerwowałam przed szkolnym musicalem, ale mamusia zawsze mi mówi, że można y, osiągnąć wszystko. Wystarczy bardzo tego chcieć. Zostawmy Rudolfa na chwilę samego, żeby sobie odpoczął. Okej. No, malutki. Ciekawe, co mu jest, no, nie wiadomo. Dobra, grajmy. Nowy produkt. Ojej, patrzcie, co tutaj. Wow. A wiewiórka? O co chodzi z tą wiewiórką? Yy, obsłuż pięciu klientów w ciągu pięciu, yy, w ciągu minuty? Co za za? Nie wiem. Yy, czekajcie tu, proszę. Co to są za orzeszki, słuchajcie? Nie wiem co. Aha, ona po prostu zostawia te orzeszki. No dobra. <laughs> Dobra, yy, czekajcie. Tu, tu, tu. Żurawinka, dobra, muszę się skupić. <laughs> Okej, ciasto. To i to, proszę bardzo. Już, już daję, już, proszę się nie denerwować, już, już. Już daję, już sianko, już dla, daję też. Yy, dobra, teraz tak, raz, dwa. I tutaj orzeszek yy, wydłubany ze wszystkim. Okej, w porządku. Ciasto. Mogłam najpierw ciasto zrobić, ale dobra. <laughs> Okej, już daję. Tutaj będzie lemoniadka i ciasto. Okej. Super. Ojejku, a co się stało? A czemu? Tak, tak. Aha, bez tego. Okej, rozumiem. No dobra. Um, dobra. Aha, okej. Czyli mam y, ogólnie orzeszkę ze wszystkim, a oni chcieli bez, bez tego miodku chyba, czy czegoś tam, no nie wiem. Dobra, już daję, już, już. Proszę się nie denerwować. Y, myszka, mam cię. <laughs> Okej, orzeszek. Weźmy sobie go. Raz, dwa, trzy yy, i żurawinka. Już daję, już. Momencik. Tutaj, Patryk, możesz sprzątnąć. Już daję. Już, już, już. Szybciutko. Czy to jest dla pani? O, udało nam się... Mm, udało nam... Raz, dwa, trzy. Udało nam się, słuchajcie, o, chyba te zadanie wypełnić. Kurczę, nie mogę się skupić, słuchajcie. <laughs> Tak, orzeszek z tym, z tym i z tym. Dobra, już daję, już, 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 moment, jejku. Um, dobra, tutaj lemoniadka, żurawinka, której nie mamy. Kurczę, tutaj jest orzeszek, dobra, żurawinka.
Oj, będzie ciężko, słuchajcie. <laughs> Będzie ciężko. I raz, dwa, trzy. Okej, raz, dwa, trzy. Okej, to mogę dać dla pana. To dla was. Do kasy. Aha, jeszcze lemoniadka. No dobra, dobra, już, już daję. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Już daję, nie denerwuj się. Już, już. <laughs> Kurczę, dużo do roboty, słuchajcie. Okej. Okay. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, pana mamy z głowy. Super. Weź tego orzeszka i tego też. <laughs> Okej. Żurawinkę w sumie mamy. No dobra. Sianka nie dałam, kurczę. <laughs> Kurczę, no nic, dobra, trudno. Ojejku, ojejku. Woda, woda, już, już niosę, już, już. Tu Patryk możesz sprzątnąć. Mogę nalać wodę jeszcze po drodze, bo tutaj pani się jeszcze zastanawia. Chodź do kasy, bo już um, pani chce zapłacić. Okej. Okay. Żurawinka do picia. Już, już daję. Okej. I raz, dwa, trzy. Proszę dla was do kasy. Okej. I tu można sprzątnąć. Super seria plus dziesięć ekstra. <laughs> Bo chyba nie zdobędziemy trzech gwiazdek przez te reniferki, kurczę. To, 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 to. Dobrze. Tak, ciach, ciach, ciach dla was. Już niosę żurawinkę po drodze sobie wrzucę. Okej, super. Dobra, teraz tutaj pani sianko. Już, już. Dobra, teraz orzeszek. Tylko z tym. Dobrze, żurawinka. Okej, już, już momencik, bo to wszystko trwa, wie pani. To nie o to chodzi, że ja się lenię, tylko po prostu <laughs> robienie tego wszystkiego trwa. Raz, dwa, trzy, proszę się nie denerwować i już idę nalewać żurawinkę. Tu, Patryk, możesz sprzątnąć. Okej, do pana, do kasy. Okej, i teraz czekamy na chłopczyka. Co on tutaj zamówi? Orzeszek. Weź sobie tego orzeszka. Okej. No słucham, słucham. Przykro tak, że <laughs> wiecie, tej myszce zabieram orzeszki, które ona sobie zbiera. No ale trudno. Okej, tu, tu dla ciebie już daję, już, kurczę, no szybko się denerwują. O jest, nie stracił serduszka, udało się. Dobra, dwa ciasta. Okej. Jedno gotowe, teraz to, szybko drugie. Już momencik, no niestety pieczenie ciast trochę trwa, no proszę się nie denerwować. Raz, dwa, trzy dla ciebie i już idę żurawinkę robić. Proszę się nie denerwuj. <laughs> Okej, już, już, już. No i patrzcie, i tak i tak się denerwuję. Myślałam, że wiecie, jak jej dam coś po drodze, to ona może, wiecie, tak bardzo się nie zdenerwuje, ale jednak chyba tak. <laughs> Także trudno. Dobra, żurawinka, ciasto. Um, Okej, okay. Ciasto i orzeszki bez tego znowu. Aha, no dobra, czyli wszyscy chcą bez tego miodku czy czegoś tam. Rozumiem. Już daję, już, już niosę. Proszę.
Teraz tutaj czekamy. Okej, państwo chyba do stolika, tak, usiądą, tutaj orzeszek jest. Także może weźmy orzeszka ze wszystkim. E, miodek i dla pani proszę bardzo. Już niosę. Hops. O, tu jest jeszcze jeden orzeszek. E, dobra, tutaj lemoniadka i ciasto. Okej, czyli widzicie, no nie ma sensu im nosić po kolei tych rzeczy, tylko po prostu wszystko naraz, bo to i tak nie, nie ratuje tych serduszek naszych, trudno. <laughs> Okej. Orzeszek kolejny, tutaj raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Okej. Sianko już niosę. Proszę. Ojejku, a nie wezmę kasy, no nic, trudno. <laughs> Już biorę kaskę, już. Super, załatwieni. O, dwie gwiazdki, ekstra. <laughs> Słuchajcie, czyli mamy wyzwanie, mamy myszkę. Czy zdobędziemy trzecią gwiazdkę? Raz, dwa, trzy. I lemoniadka. Bardzo bym chciała. O, szybko, wow. <laughs> Udało się. Dobra, teraz słucham. To można sprzątnąć. Ja wezmę kasę od pana, dobrze. Okej, słuchajcie, już nam brakuje sto dwadzieścia, czyli niedużo, a jeszcze, jeszcze dwóch klientów. Raz, dwa, trzy mm, i żołądek ze wszystkim. <laughs> Żołądek. No ten orzeszek. Okej, czyli weszła jeszcze jedna pani. Czy nam się uda? Słuchajcie. No nie wiem, nie wiem, czy nam się uda, nie wiem. <laughs> Dobra, żurawinka, tak? Na pewno. O, wiedziałam. Okej. Żurawinka gotowa. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. Okej, do kasy i tu będzie raz, dwa, trzy i yy, lemoniadka, proszę bardzo, już daję. Jest, uda nam się. Słuchajcie, zdobyto trzecią gwiazdkę. Uff, na szczęście. Ale zobaczcie, przez te renifery jednak, jednak było ciężko. Ale udało się wszystko zdobyć, także super, cieszę się. Okej. Cutscenka zaraz będzie. Znaczy, no to chyba nie są takie cutscenki trochę... Nie wiem. <laughs> Okej. Psst, hej Rudolfie, chcesz wyjść i się pobawić? Hmm, chyba jest chętny. Żeby tylko nic mu się nie stało, kurczę. Ojej, ojej. O nie, Rudolfie, musisz uważać. Hmm. Co ona wzięła? <laughs> Aha, od razu lepiej, Rudolf, jakieś... Paige, chodź. Pora ogrzeć się w środku. A, to widzicie, nie pobawicie się. <laughs> Dałam mu jakieś takie rakiety na śnieg. Psst, dobranoc, Rudolfie, kocham cię. <laughs> Ale się polubiła z tym Rudolfem bardzo. <gasps> O nie, ale otwarte są drzwi, nie domknęła drzwi. On zje orzeszka pewnie, co? Nie. <gasps> Uciekł Rudolf. Oh no, teraz będą chyba poszukiwania Rudolfa. Kurczę, ale numer. Ojku, no dobra, słuchajcie, to już będzie koniec tego odcinka, bo kurczę, już trochę trwa, <laughs> ale mam nadzieję, że taki też Wam się podoba. Wysyłam oczywiście Wam gorące buziaczki, życzę miłego poniedziałku, no wiadomo, poniedziałek, poniedziałek, ale <laughs> mam nadzieję, że będzie miły i przyjemny. Okej, także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani.